Dzień dobry Państwu, Kamil Jasiński, firma A D O. Dzisiaj w naszym pierwszym odcinku opowiem Państwu o akwariach w biurach. Za nami jesteśmy w Bobo Coworking, biurze, gdzie mamy nasze akwarium. I akwarium to jest naszym podwodnym światem, które dostarcza w naszych biurach, gdzie jesteśmy zwykle zapracowani, gdzie jesteśmy zabiegani, odrobinę spokoju, odrobinę relaksu, wyciszenia. I akwaria tak naprawdę to żywe dzieła sztuki, które pozwalają nam czegoś się nauczyć. I ta wiedza, dzisiaj chcę opowiedzieć trochę o wiedzy, którą musi dostarczyć akwarysta, żeby stworzyć to dzieło i żeby to nasze przedsięwzięcie dostarczało Państwu przede wszystkim spokoju, czystości, pewności i akwaria, piękne akwaria będą nam towarzyszyły i dostarczały nam dużo radości. W biurach można również spotkać tego typu ciekawe instalacje hydrobotaniczne, jak to za nami. Jest to instalacja, która oczyszcza wodę pochodzącą z biura, z akwariów, oczyszczając ją przez rośliny w sposób tak zwanej instalacji hydrofitowej. I ta woda oczyszczona przez te rośliny daje nam tą piękną zieleń, daje nam te świeże powietrze i po prostu pachnące biuro.